Hello after long break. Witajcie po długiej przerwie. Mam nadzieję, że majówka się udała. Słuchajcie, dzisiaj atakujemy dalej czas past simple, czyli czas przeszły. Nie będzie to trudne zagadnienie, ponieważ większość rzeczy już mieliśmy, ale <clears throat> biorąc pod uwagę pracę domową, którą Wam wysłałem, część osób zrobiła ją dobrze, część miała trochę błędów, ale słuchajcie, błędy są wpisane w naukę, więc nie przejmujcie się. Dzisiaj postaram się to zagadnienie jeszcze bardziej Wam wytłumaczyć, rozjaśnić, że jak spotkamy się na live w czwartek, to <clears throat> myślę, że bezbłędnie zrobicie wszystkie zdania, ok? Zacznijmy od tego, słuchajcie, że <clears throat> mamy czasowniki nieregularne. Wybrałem same nieregularne. Do regularnych będziemy dawać ed, ale na razie skupmy się na nieregularnych. Ok? Powtórzmy głośno, to będzie buy, bought, bought, kupować. Pić, drink, drank, drunk. Jeść, eat, ate, eaten. Karmić, feed, fed, fed. Iść, na przykład do szkoły, go, went, gone. Skaleczyć się, zranić, hurt, hurt, hurt. Przegrać, lose, lost, lost. Spotkać, meet, met, met. Czytać, read, read, read. Mhm. Biegać, run, ran, run. Śpiewać, sing, sang, sung. I wygrywać, win, won, won. Słuchajcie, mamy niewiele tych czasowniczków tak naprawdę. Potrzebne nam są po prostu do zdań. I słuchajcie, zaczynamy od początku. W języku angielskim rozróżniamy trzy, znaczy nie tylko w angielskim, ale rozróżniamy takie trzy podstawowe zdania i to jest zdanie twierdzące, zaznaczone takim ptaszkiem, zobaczcie. Zdania przeczące, zaznaczone X-em dla, dla ułatwienia i zdania pytające, zaznaczone takim znakiem zapytania, ok? I teraz sobie krótko przeanalizujemy, żebyście wiedzieli, o co chodzi, dobra? Weźmy dla przykładu pierwszy czasownik. To jest buy, bought, bought. Tak, buy, bought, bought. O, troszeczkę buy, bought, bought. I mamy formę pierwszą, drugą, trzecią. A w zdaniu twierdzącym wiemy, że jeżeli chcemy powiedzieć zdanie w czasie przeszłym z takim słowem jak wczoraj, czyli yesterday, dwa dni temu, czyli two days ago, albo w zeszłym ro- roku, last year, musimy, nasz czasownik musi być w drugiej formie Albo z końcówką ed, jeżeli jest regularny. Ale mamy tylko czasowniki nieregularne, więc korzystamy z drugiej formy, z tej środkowej. Ok? Więc jeżeli chciałem powiedzieć takie zdanie, że ja kupiłem, ja kupiłem warzywa wczoraj, zobaczcie, mamy wczoraj, to będzie nic innego jak I kupiłem, druga forma, bought, mm, warzywa, vegetables, wczoraj, yesterday. Okay. Mamy? Mamy. Zdanie przeczące, słuchajcie, mówi, że czegoś nie zrobiliśmy. Więc jeżeli chciałem powiedzieć, że ja nie kupiłem warzyw wczoraj, powiem, uwaga, zobaczcie, jaki jest szyk. Osoba, czyli I w tym wypadku, że nie zrobiłem tego, mówimy didn't, I didn't. I uwaga, najważniejsza rzecz. Czasownik nie ma już drugiej formy. Nie ma. Ani nie ma końcówki ed, jeżeli jest regularny. On ma formę podstawową, czyli słuchajcie, tą najbardziej taką podstawową, jak, jaką, jaką możemy mieć. E, w tym wypadku to jest buy, czyli I didn't buy vegetables yesterday. Okay. I zobaczcie, ostatnie zdanie pytające. Czy ja kupiłem warzywa wczoraj? Możemy zadać sobie takie pytanie. Zobaczcie. Zaczynamy pytanie zawsze od did, czyli to jest nasze czy, osoba, w tym wypadku I. I znowu zobaczcie, czasownik nie ma drugiej formy, nie ma końcówki ed, jest w formie podstawowej, czyli w tym wypadku jest to forma buy, czyli będzie did I buy, wpisujemy resztę, vegetables yesterday. Widzicie? Zobaczcie. Te zdania, te zdania wyglądają w sposób następujący. Jeżeli pamiętamy o jak zdanie jest zbudowane, nie zrobimy nigdy błędu. Więc zdanie twierdzące ma zawsze drugą formę albo końcówkę ed. W tym wypadku to jest bought. Przeczenie musimy zawsze dać didn't. I didn't buy. I didn't drink. I didn't eat. Dajemy formę podstawową czasownika. I tak samo w pytaniu na początku dajemy did, I i czasownik w formie podstawowej. Ok? Zobaczcie, to jest naprawdę, naprawdę bardzo proste. A niektórzy z Was zrobili taki błąd, że czy zdanie twierdzące, czy przeczące dawali cały czas formę podstawową czasownika. A trzeba pamiętać, że w zdaniu twierdzącym musimy dać tą drugą formę. Zobaczcie, mamy kolejne zdanie. A da, może zróbmy takie, tak?
Jeść, czyli eat, ate, eaten. Okay? I napiszmy takie zdanie. Ja zjadłem obiad y, dwie godziny temu. Może nie ja, tylko on. On zjadł obiad dwie godziny temu. On nie zjadł obiadu dwie godziny temu. I zdanie pytające. Czy on zjadł obiad dwie godziny? On zjadł obiad dwie godziny temu. On nie zjadł obiadu dwie godziny temu. Przepraszam. Mhm. I czy on zjadł obiad dwie godziny temu? Tak, mamy zdanie twierdzące, pytają, y, twierdzące, przeczące i pytające. I teraz uwaga, o, i lecimy według tych wytycznych. Osoba on, czyli he. Zjadł, no to wiem, że to jest czasownik. I teraz uwaga, druga forma czasownika, tak? I mamy, uwaga, jeżeli sobie odmienimy czasowniczek. O, mamy tutaj, zobaczcie. Eat, ate, eaten. To jest pierwsza forma, druga i trzecia. My korzystamy z drugiej, czyli ate. Czyli będzie he ate. Obiad to inaczej lunch. Niektórzy mówią dinner, ale to jest trochę późniejszy taki. Dwie godziny temu. Two hours. Pamiętajcie, godzinę mówimy hour. Godzina to hour. Godziny hours. Nie czytamy tego h. H jest nieme. Nie mówimy hour, tylko ow. Tak jakby ktoś nas ukuł czymś. Mówimy hours, tak? Two hours ago. Dobra, i mamy zdanie i zobaczcie, zgadza się. Osoba he, czasownik, druga forma ate, lunch two hours ago. Wszystko się zgadza. I teraz uwaga, zdanie przeczące, on nie jadł. I teraz to, też patrzymy, jak to się robi. Osoba he, mhm, he, będzie, uwaga, didn't, bo tego nie zrobił, he didn't. I uwaga, czasownik forma podstawowa, czyli eat. He didn't eat lunch two hours ago. Okay. I mamy kolejne, teraz mamy pytanie, czy on zjadł obiad dwie godziny temu? Zaczynamy od did, czyli did he, czasownik w formie podstawowej jest też eat. Did he eat lunch two hours ago? Ok, znak zapytania oczywiście.
I zobaczcie, i to wszystko. Wystarczy pamiętać, że do zdania twierdzącego mamy drugą formę, a do pytania i przeczenia mamy zawsze pierwszą. I w, ty, w taki sposób nie zrobicie nigdy błędu, dobra? I teraz uwaga, parę zdanek dla Was. Ja tym razem dam coś takiego i będą trzy zdania do przetłumaczenia. Chciałbym, żebyście zrobili sobie pauzę po tym, jak je napiszę, ok? Więc mamy tak. Powiedzmy, że ten chłopak ma na imię Bob i napiszemy, że Bob mhm, nakar nakarmił psa mm, wczoraj. Bob nie nakarmił psa wczoraj. Pytanie, czy Bob nakarmił psa wczoraj? Okay. I uwaga, nakarmił to wiem, że to jest oczywiście feed, fed, fed. I wy musicie z tego wziąć drugą formę. Uwaga, zróbcie sobie pauzę, zastanówcie się, jak te zdania będą brzmiały i zaczynamy. Alright, jesteście gotowi? No to uwaga, pierwsze zdanie. Bob nakarmił psa wczoraj. To będzie Bob fed dog the dog, ok, że to nie będzie jego. Bob fed the dog yesterday. Mhm. Bob nie nakarmił. Bob didn't feed the dog yesterday. I uwaga, czy nakarmił? Zaczynamy od did. Did Bob feed the dog yesterday? Teraz spójrzcie. Oczywiście karmić to jest feed, fed, fed. No i sprawdzamy. Zdanie twierdzące, druga forma. Bob fed the dog yesterday. Jest dobrze. Przeczenie z didn't, uwaga. Bob didn't feed, oczywiście feed, bo to jest forma podstawowa. Feed the dog yesterday. I ostatnie zdanie, czy nakarmił? Did Bob feed, też feed, bo jest czasownik w formie podstawowej, the dog yesterday. Okay. I think that's quite easy. Easy? So easy. To jest, słuchajcie, bardzo łatwe. Dobra, jeszcze z kilka zdań. Um, niech będzie: ty poszedłeś do szkoły w zeszłym tygodniu. Dalej, ty nie poszedłeś do szkoły w zeszłym tygodniu. I czy ty poszedłeś, czy ty poszedłeś do szkoły w zeszłym tygodniu? Ok? Zobaczmy te zdania, słuchajcie.
Oczywiście pójść to jest go. Mamy do, do tego, od tego formę go, went, gone. Tak? Pamiętajcie, mówcie sobie zawsze na głos tę formę, ok? Go, went, bo to będzie nas interesowała druga forma. Więc uwaga, ty. You, poszedłeś. Went, bo mamy form, drugą formę czasownika do szkoły, to school, bo mówimy zawsze go to school. You went to school last week. Okay? Ty nie poszedłeś. You didn't go to school last week. Okay, trochę nie mieszczą się te zdania, ale to nic. Ok. I uwaga, czy ty poszedłeś? Did you go to school last week? Tak, już dam w skrócie napiszę, ok? Week. I zobaczcie. Went w zdaniu twierdzącym jako druga forma, do zdania przeczącego i do pytania mamy pierwszą formę, bo jest to czasownik, forma podstawowa czasownika. Ok. Dobrze, słuchajcie, zrobimy sobie teraz do wszystkich zdań pytania i to będziemy robić ze sobą, będziemy się pytać, czy ty, czyli będzie to did you, ok? Did you? I zadajemy pytanie odnośnie czasownika, więc to będzie tak, pierwsze pytanie będzie, czy ty wygrałeś wczoraj? Zastanówcie się chwilę, zróbcie sobie pauzę i ja będę mówił, jak to jest po angielsku, ok? I sprawdzamy. Czy ty wygrałeś wczoraj? To będzie did you win yesterday? Did you win yesterday? Ok. Czy ty śpiewałeś wczoraj? Uwaga. Did you sing yesterday? Mhm. Czy ty biegałeś wczoraj? Did you run yesterday? Tu trzeba szczególnie uważać, bo pamiętajcie, że mamy czasownik run, ran, run, a bierzemy w pytaniach pierwszą formę, czyli did you run yesterday? Czy ty czytałeś wczoraj? Did you read yesterday? Mhm. Czy ty spotkałeś przyjaciół wczoraj? Uwaga. Did you meet friends yesterday? Czy ty przegrałeś wczoraj? Did you lose yesterday? Pamiętacie? Lose, lost, lost. Czy ty skaleczyłeś swój palec wczoraj?
Uwaga. Did you hurt your finger yesterday? Czy ty poszedłeś do szkoły wczoraj? Uwaga, pauzujemy, zastanówcie się. Czy ty poszedłeś do szkoły wczoraj? Uwaga. Did you go to school yesterday? Czy ty nakarmiłeś psa wczoraj? Uwaga. Did you feed the dog yesterday? Czy ty jadłeś wczoraj? Uwaga. Did you eat yesterday? Czy ty piłeś wczoraj? Did you drink yesterday? Czy ty kupiłeś warzywa wczoraj? Did you buy vegetables yesterday? Ok, zobaczcie, bardzo proste. Tylko mówimy did you, did you, dajemy czasownik w formie podstawowej i resztę zdania i mamy, mamy koniec. Teraz słuchajcie, zróbmy te zdania w drugą stronę, czyli będziemy mówić, że ja czegoś nie zrobiłem, ok? Będzie, że ja nie zrobiłem tego, co tam jest na rysunku. Yy, może powiedzmy dwie godziny temu, niech będzie trzy godziny temu. To będzie three hours ago, ok? Three hours ago. Ok? I spróbujmy. Uwaga. Ja nie kupiłem, ja nie, nie kupiłem warzyw trzy, trzy, trzy godziny temu. No, czy to będzie miało sens? Ja nie kupiłem. Mm, niech będzie. Ja nie kupiłem, a później mamy co? Ja nie piłem wody trzy, trzy godziny temu. Okej. Dobra, niech będzie. Uwaga. Spróbujmy. Ja nie kupiłem warzyw trzy godziny temu. To będzie, uwaga. I didn't buy vegetables three hours ago. Ja nie piłem wody trzy godziny temu. I didn't drink water three hours ago. Ja nie jadłem trzy godziny temu. Uwaga. I didn't eat three hours ago. Ja nie karmiłem psa trzy godziny temu. I didn't feed the dog three hours ago. Ja nie poszedłem do szkoły trzy godziny temu. I didn't go to school three hours ago. I jeszcze jedno. Ja, powiedzmy, nie przegrałem trzy godziny temu.
I didn't lose three hours ago. Ok. Więc zobaczcie, to jest banalnie proste. Jeżeli powtarzacie czasowniki nieregularne i znacie trzy formy, to w sumie tak naprawdę do zdań przeczących i pytających nawet nie musicie wiedzieć, czy to jest czasownik regularny, czy nieregularny, ponieważ to jest zawsze forma podstawowa, tak? Ale do zdań twierdzących musicie wiedzieć, czy to jest czasownik regularny, czy to jest czasownik nieregularny i czy dodajemy do niego końcówkę ed, czy drugą formę, ok? Bardzo Was proszę, powtórzcie sobie na czwartek, wczoraj, dwa dni temu, w zeszłym roku, last week, last month, last year, two days ago, two, three hours ago i tak dalej. I nasze czasowniki nieregularne, ponieważ troszeczkę sobie je jeszcze powtórzymy na naszym live'ie i będziemy zaczynać też kolejny czas już praktycznie, ok? Więc uwaga, słuchajcie, praca domowa wrzucam Wam w Quizizz, poćwiczcie w Anki, zróbcie czasowniki nieregularne i będzie wszystko dobrze. Ok, so enjoy your evening. Bye bye.